Dzisiaj do wygrania ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście użyj kodu KROXXI na CaseHugu, logujesz się z linku, sobie bądź klikasz magiczny zielony guziczek i wpisujesz tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez 2x 10% więcej do każdej wpłaty. A przepraszam, teraz promocja jest i aż 20% więcej do każdej wpłaty, oczywiście dwie skrzynki na start za free i jak z kodem kroxxi sobie ładujesz, to masz szansę wygrać takie piękne skiny. Im większa wpłata, tym większe szanse na wygraną. Jak uda ci się wygrać, od razu do ekwipunku skina dostajesz. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym KROXXI otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie. No myślę, że nie pozostaje nam nic innego, jak stworzyć jakąś bitewkę. Budżet prawie 14 koła. Na dzisiejszy film zaczynamy sobie skrzyneczkami na trybie oczywiście Joker. Zejdziemy sobie troszkę niżej, weźmiemy skrzyneczkę tą za kafla i będzie to też, no to jakoś, aha, skrzynka do farmienia, okej, czyli pewnie będą procenty, wiesz, wyrównane na, okej, zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie, bo sam jestem ciekaw, bo to wiesz, to jest skrzynka typowo do farmienia, nie? Tych, tam chyba gamma dopplery były, nie? Zróbmy sobie coś takiego, no bitwa za połowę naszego budżetu, więc no mówię, no każdy chyba wie, jak wyglądają te bitwy, że tak powiem, otwierające te moje odcinki, więc mam nadzieję, że dzisiaj no będzie troszkę inaczej, że faktycznie uda nam się coś tutaj przyszpącić na tych skrzynkach. Szkoda, że ta pierwsza nie dała, bo miałem w niej naprawdę duże nadzieje, żeby coś tutaj ciekawego dostać. No ale no póki co dwie skrzynki, za łącznie dwa koła, <laughs> dały nam łącznie tutaj 20 parę złotych. Więc no nie jest to coś, po co przyszliśmy tutaj, no właśnie, tym bardziej, że teraz jeszcze Bayonet Gamma Doppler za 5 koła dla moich przeciwników spada. Jeszcze top drop z tej skrzynki, więc no jesteśmy już tutaj poskładani, no to jest GGWP, stary. To jest bitwa niestety już nie do wygrania, no oni 13 koła mają, my mamy 5. Co z tego, że tutaj spada top drop, jak nic nam nawet ten karambit nie da, bo to jest 5 koła, więc no brakuje nam ze 3 koła, żeby jeszcze trafić, żeby mieć takie stuprocentowe po prostu, stuprocentową pewność, żeby po prostu, że po prostu tą bitwę wygramy, tak? No właśnie, to jeszcze top drop z tej skrzynki i jest naprawdę tragedia, bo przepierdzieliliśmy tak naprawdę połowę naszego budżetu, więc jest naprawdę bardzo źle. Po 14 koła wygrali, więc no to jest chyba moment, żeby otworzyć skrzyneczkę za free, bo oczywiście jak sobie kręcicie skrzynką i nabijacie level, no to te skrzynki możecie sobie za free co 24H otwierać. No i taka kosa za darmożkę, no myślę, że jak najbardziej spoko, no ale ja jestem degeneratem skrzynkowym, więc te levele mam wysokie i te skrzynki wtedy też są, no jak możecie zobaczyć, całkiem sympatyczne. Jeszcze sobie z jedną tutaj zakręcę, bo dlaczego by nie. I jeszcze tutaj taki kałaszek za frytę i mamy 10 koła prawie, troszkę tutaj jeszcze uzbieraliśmy na ten dalszy opening tych skrzynek, więc Odpuszczamy skrzynki na trybie Joker. Zakręcimy sobie może teraz tą Snake. Generalnie bardzo fajny design tej skrzynki, nie? Naprawdę super te nowe skrzynki niektóre wyglądają. No większość jest super, tak? No ale tutaj no design tej to jest naprawdę coś fenomenalnego i sam pomysł jakby na design tej skrzynki. Wrzućmy jeszcze tą Galaxy i no właśnie, czy zakręcić tak mocniej, czy takie kontrolowane full auto, wiesz, o co chodzi? Czy odpiąć po prostu wrotki i strzelamy w biegu, nie? Zróbmy bardziej safe za no lekko ponad piątkę. Bierzemy oczywiście bitwę 2 na 2. Antyterro. No i zobaczmy, jak nam tutaj pójdzie. 9 skrzynek, więc no liczymy, że któraś nam tutaj ładnie zarzuci coś na farcie. No nie są to skrzynki na trybie Jester, na trybie Joker, więc no te skrzynki, no mniejsza szansa jest teoretycznie, że dostaniemy coś lepszego, no ale no wiadomo, no na Jokerze płacimy więcej, żeby po prostu te procenty mieć większe na te lepsze skiny, więc tak to oczywiście wygląda. Zobaczmy dalej, no i tu mi Butterfly mignął, 25 koła. Powiem tak, no, takiego Butterfly'a trafić to by było coś, no ale niestety, póki co dostajemy na dziurę, ale spokojnie, jeszcze skrzynki tutaj naprawdę drogie przed nami. Za kafla teraz zaraz będą się zaczynać, skrzyneczka za 800 teraz leci, ale Case Hardeneda trafia mój przeciwnik za ponad kafla, więc tutaj musi spaść coś mocnego, okej. Ej, dobra, myślę, że ten DM Priest tyle kosztuje, ale dobra, never mind. Mamy 3 koła tego fosfora, więc tutaj jeszcze coś trafić i... A i tak mam w sumie fajną przewagę. No dobra, no to bitwa wygrana, no zarobiliśmy z 500, więc no wiadomo, no mogło być lepiej. Nie jest to jakoś mega big win, jakiś mega big profit, więc tutaj no chyba trzeba odpiąć wrotki, coś mi się wydaje, i zakręcić teraz troszkę mocniej, tak? Tak dla widza, nie? Skrzynka na razie nie będzie arabeska, hole do tego, Nitrusia skrzynka na farta, no i właśnie, teraz skrzynka Royal za 4 koła. No, to jest bitwa mocna, chyba najmocniejsza na dzisiejszym filmie, więc wrzucamy boty, a hasło konkursowe możesz napisać... Kurwa, nie wiem, co możesz napisać, weź sobie napisz, co chcesz, naprawdę. Skrzynka za 800, no niestety daje top drop dla mojego rywala, jest to Bajona, więc to jest 3 koła. No właśnie, więc no tutaj musimy gonić ten wynik. Skrzynka z nożami, no okej, no wiadomo, no mogło być lepiej, ale też nie ma co oczekiwać fajerwerek po skrzyni z nożami. Oj, to jest nasz koniec, stary. To jest nasz koniec, to jest ponad dycha. No prawie, prawie dycha. 8 koła. No, żeby teraz to wyciągnąć... Nie, to, dobra, to już jest nie do wyciągnięcia, nie? Dzisiaj naprawdę tragiczny dzień. No to co tu się kurwa dzieje? O co tu chodzi? 7 koła jeszcze. No powiem tak, żeby to wygrać, to chyba tą dealerkę byśmy musieli trafić, ale żeby to zrobić, to jakiegoś mocnego gigafarta byśmy musieli chyba do końca życia mieć wykorzystanego. No i no tak się dzieje, no po 18 koła.